Imponujące, nieprawdaż? Pośpiesz się, Khanmaker jest niedaleko. Trzeba ją zatrzymać, nim dopełni obrzęd i przejmie pełną kontrolę nad ikoną grzechu.
Okej. To było interesujące. Oj. Ale stanąłem na tym! Game, why? Dobra, skichałem. Te klimaty, te czerwone drzewka.
Witaj, Serafinie.
Głośno mam grę. Drze mi się po uszach. O! Czyżbym znalazł fizyczną postać Khanmaker?
Nie możesz zatrzymać tego obrzędu!
Dlaczego nie mogę?
Nie będziemy w stanie nad tym zapanować! Nie!
Co on robi? Czemu ktoś tam otwarł portal? Lecę na pysk. Dobra, troszkę się poobijałem. Fajno, fajno. Teraz będą się na mnie mścić. Słaby punkt truteń Majkrów. To dobra, ale żeby zmienić tam nakładkę na broń, to trzeba było kliknąć F chyba, nie? To weźmy 2 i F.
Je spudłowałem.
Ikona grzechu nie jest już kontrolowany przez Khanmaker. Im dłużej przebywa na ziemi, tym silniejszy się staje. Możemy za nim ruszyć portalem. Musimy reaktywować bramę i wracać na ziemię.
Okej. Czyli chcąc pomóc, jeszcze bardziej zjebałem. Dlaczego czuję, jakby to był taki standard w naszym przypadku? Że im bardziej staramy się coś naprawić, tym bardziej wszystko idzie się kichać. Oj, bardzo mocno nie. Bardzo mocno nie tak to miało wyglądać. Dobra, tu mam czas sobie to odładować. Teraz w związku miałby ciężko. Chyba jednak trzeba było wskoczyć. Chyba jednak trzeba było użyć podwójnego skoku. Jak atakuje cię wielki, zarąbisty laser, który przecina wszystko w pół, to on cię powinien przeciąć.
Na Urdaku jest brama, którą można wrócić na ziemię. By ją aktywować, musisz przestawić pierścienie teleportera. Trzeba się śpieszyć, bowiem ikona grzechu rośnie w siłę z każdą chwilą na ziemi.
Oj tam, oj tam, no dobra. Sprowadziłem ikonę grzechu na ten świat i jeszcze do tego na ziemię i ona wybija ludzi, no. Trudno, zdarza się.
Teraz włóż Wegę, niech aktywuje portal.
System wczytany. Już ustawiam kurs na ziemski wymiar. Raz,
Widzę. To ja jestem ojcem, doktorze. Przestaw pierścienie teleportera, póki nie jest za późno. Brama musi być reaktywowana. Im dłużej ikona grzechu jest na ziemi, tym bardziej rośnie w siłę.
Typek. Ej. Nożysz. A może na słabych przeciwników to jakoś działa? Nie, no nie działa.
Khanmaker potrzebuje, by ziemię opanowały demony. Inaczej jej świat zginie.
To niech ginie. Pisionek. 20:55.
I potrzebujemy jeszcze trzeci pisionek. O, jest. Troszkę pobiegałem i się znalazł. Muszę przyznać, że to było dobre. Oj, mało zdrowia. Mało zdrowia. Naga jest naprawdę upierdliwym przeciwnikiem. Oj. Znalazłem coś jeszcze bardziej upierdliwego. Tylko sposobem na to coś bardziej upierdliwe jest mój mieczyk, który mam załadowany. Nawet mam jeden cios tym mieczykiem. Ale tak. Dobra. Dobra.
Niestety przebudzenie ikony grzechu na Urdaku zniszczyło pieczęć. Teraz demony mogą bez żadnych przeszkód przekraczać pustkę. Sprowadziłeś na jej lud oraz na to święte miejsce wiekuiste potępienie. Ale ściągnięcie tu ikony grzechu było zuchwalstwem. To właśnie jej wielka pycha unicestwiła raj.
Okej. Czyli, że niby jestem zły, ale tak nie do końca, bo to Khanmaker sama na siebie to sprowadziła i na swój lud. I mieli wspaniałe miejsce, ale lubili demony. Nie kumam. Całe podwaliny tej tutaj cywilizacji są dla mnie dziwne, takie nie do końca zrozumiałe.
Pierścienie zostały w pełni przestawione i wrota na ziemię są teraz otwarte. Wejdź na platformę lądowiska i przejdź przez portal. Ziemi nie pozostało wiele czasu.
Wow. Ziemi nie pozostało wiele czasu. No, czemu w tą stronę, gro? Why in that way?
That was not good. But I like it. Tak trochę.
Zbliża się Khanmaker. Nie może dać ci ujść z tego miejsca żywcem.
Nie, jednak nie.
Kula w jej klatce piersiowej zapewnia jej odporność. Usunięcie jej sprawi, że nie będzie już chroniona.
Czekaj, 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 czekaj. Dobrze kumam.
My przetrwaliśmy przez całe tysiąclecia. Wymuszaliśmy na innych poświęcenie w imię naszego dobrobytu, aby ci mogli odnaleźć swoje własne odkupienie. Kim ty jesteś, marny człowieku, niegdyś śmiertelny, aby niszczyć nasze obyczaje?
Jam jest początkiem i końcem. Strzelaj w Khanmaker, aby na pewien czas pozbawić ją tarczy i uzupełnić wskaźnik krwawego ciosu. Gdy Khanmaker jest podatna na obrażenia, użyj rzeźni 7 i zaatakować krwawym ciosem. Okej. Wait. Bo tutaj są te upierdliwe typki. Najpierw się ich pozbądźmy. Czemu nie mogę jej namierzyć? Czekaj, teraz mam użyć haka. I tego ciosu. Okej. Dobra, odnowiła se tarczę. Czyli mam to po prostu powtarzać. Okej. A 3 serie z tego mi naprawdę wystarczają. O!
Ty unicestwiłeś wszystko to, czym ja miałam rządzić. Jedynie dlatego, aby je ochronić. Ratować te zwykłe sługi naszej wiary. Ty złamałeś lekkomyślnie świętą pieczęć Urdaku. Twe grzechy i postępowanie stanowią zagrożenie dla całego stworzenia.
Nieprawda, bo tylko dla demonów.
Musimy ruszać. Już.
Odnoszę wrażenie, że kogoś dość mocnego wkurzyliśmy. Jest. Można naładować, można teraz dwa ataki krwawym ciosem. Koniec. Dobra. I to jest koniec na dzisiaj.